W związku z tym, że mam pewne doświadczenia jako wójt drugiej, pełniący swoją funkcję po raz drugą kadencję, byłem wybrany w wyborach większościowych przez ogół społeczeństwa. Uważam, że forma taka wyłaniania przedstawicieli bezpośrednio przez społeczeństwo jest chyba najbardziej odpowiednią formą, która się sprawdziła w ostatnich 6 latach. To chyba jest najlepszy dowód, że większość gmin rozwija się pod przywództwem wójtów wybranych w bezpośrednich wyborach w sposób właściwy, prężny. I to jest chyba najlepsza rekomendacja takiej formy wyborów. Sądzę, że taka forma wyborów do Sejmu, do parlamentu również przyniosłaby korzyści dla społeczeństwa i dla kraju.